Witam Was w moim siódmym filmiku tematyka zakłady sportowe. Zanim przejdziemy do meritum dzisiejszego tematu, na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zaufali mi, którzy korzystają z moich typów, z mojej wiedzy i zarabiają ponad dziesięć tysięcy złotych w zakłady sportowe miesięcznie. Gratuluję! Chciałbym dodać, że wszystkie wiadomości, które piszecie do mnie na Facebooka, są zarchiwizowane. Teraz przejdźmy do rzeczy. Wczoraj nagranie miałem sto złotych i uzbierałem do sumy około pięćset siedemdziesiąt złotych z groszami, czyli nie licząc wkładu mojego nagranie, zysk wczorajszy oscylował wokół sumy czterystu osiemdziesięciu złotych. I taką sumę codziennie potrafię ugrać w zakłady sportowe. Nawet większą sumę mieliście okazję się przekonać w moich wcześniejszych filmach, nawet do tysiąca złotych w jeden dzień. Zyski miesięczne, jakie ja czerpię z zakładów sportowych, wynoszą minimum dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Jeśli chcesz tak samo zarabiać jak ja, napisz do mnie, nawiąż ze mną współpracę, a będziesz zarabiał. Przejdźmy do rzeczy. Yy, pokażę Wam cztery kupony, które wczoraj zagrałem. Nagranie miałem tylko sto złotych. Trzy kupony yy, były postawione na żywo, czyli w trakcie odbywania się spotkania. Jeden kupon był postawiony przed rozpoczęciem się. Yy, zaczynamy. Pierwszy kupon na żywo. Siatkówka, Turcja, Brazylia, stawka sto złotych, wygrana sto sześćdziesiąt sześć złotych, data postawienia zakładu, wiadomo, czternastego sierpień, godzina osiemnasta siedemnaście, status wygrana, kurs był jeden przecinek sześć sześć sześć. Turki wygrały gładko. Jestem zalogowany na swoim koncie, mam teraz aktualnie około stu dziewięćdziesięciu czterech złotych, parę groszy wczoraj sobie wypłaciłem. Może dzisiaj sobie znowu coś zagram. Zobacz, jaka będzie oferta. To jest mój wygrany wczorajszy kupon. Pokażę Wam drugi mój wygrany kupon. Tym razem nie jest to zakład postawiony na żywo, ale przed rozpoczęciem spotkania. Piłka nożna Aston Villa Manchester United. Postawiłem ten zakład o dwudziestej siedem. Stawka sto sześćdziesiąt sześć złotych, zwrot dwieście osiemdziesiąt trzy złote.
Kurs był jeden przecinek siedemdziesiąt, typ poniżej dwa i pół gola. Wiadomo, jaki wynik padł, bodajże chyba dla Manchesteru jeden zero. Naprawdę kurs był super. Pokażę Wam zaraz mój trzeci kupon, postawiony na żywo. W trakcie spotkania stawka sto złotych, zwrot dwieście siedem złotych, data postawienia zakładu dwudziesta trzecia trzydzieści dwa, siatkóweczka U S A Turcja. Postawiłem, że Amerykanie wygrają trzeci set, kurs był dwa przecinek zero siedemdziesiąt pięć. Super weszło. Cały czas jestem zalogowany na swoim koncie Sporting Bet. I mój ostatni kupon, czwarty. Tenis. Postawiony na żywo, stawka dwieście siedem złotych, wygrana trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote, godzina postawienia zakładu. Była to godzina pięć po północy, czyli już jest piętnastego sierpień. Tenisista Edmund podejmował Nishikoję, Japończyka. Edmund wygrał drugiego seta, kurs był jeden dziewięćdziesiąt. No i super weszło. To były moje wczorajsze wygrane. Wszystkie wyniki odnośnie spotkań możecie sobie sprawdzić na stronie, link pod filmikiem. Jeśli ja potrafię dziennie ugrać powiedzmy minimum czterysta złotych, to naprawdę zyski miesięczne z zakładów wynoszą naprawdę dziesięć tysięcy złotych. To jest minimum, bo we wcześniejszych moich filmach zauważyliście, że nawet potrafiłem wygrać w jeden dzień tysiąc złotych. Jeśli chcesz nawiązać współpracę ze mną, zapraszam. Moje konto na Facebooka, możesz do mnie wysłać wiadomość, również na maila. Dziennie wiadomości dostaję naprawdę, no teraz te wiadomości się zwiększyły. Ostatnio dwa dni temu sprawdziłem skrzynkę, to było około dwustu wiadomości.
To tyle. Wkrótce będą nowe filmy. Tak już nadmieniałem kiedyś, że nie nagrywam codziennie filmów z moich wygranych, ponieważ takich filmów byłaby ponad setka. No to stałoby to się nudne. Ten film nagrałem na życzenie osób, z którymi aktualnie współpracuję. Także dowód mojego profesjonalizmu macie. Także to tyle. Życzę Wam miłej soboty. Cześć!